Siema, miał być w tym żałosnym filmiku mój głos, ale zjebał mi się mikrofon i dupa. Więc nie wiem, jak to będzie z tym serialem. No ale coś wymyślę. Ale nie o to chodzi w tym filmie. Ten konkurs polega na tym, że wystarczy tylko napisać w komentarzu: subskrybuję cię, biorę udział. Oczywiście musicie mnie subskrybować. Nagroda to polecenie w kanale, w każdym filmie polecenie i niespodzianka. Dobra, a teraz zobaczcie, trzysta widzów. Ale mam podnietę, zaraz się posram X D H H H H jo jo. A tak a propos wesołych świąt. Ja mam tyle słodyczy, że ledwo do domu wszedłem. Racja, nie mają czego dawać, tylko muszą mnie tuczyć. Ech, jestem lama i, i tyle, więcej już nie będzie ten ciul gadał, bo gada, jakby chciał, a nie mógł. Narka, mister Boom Good.